Cześć, a dziś przychodzę do Was z haulem ubraniowym. Pokażę Wam kilka rzeczy, które kupiłam w przeciągu ostatnich dwóch, a może nawet trzech miesięcy. Ja Wam mówiłam w wielu filmikach, że jest mi ciężko cokolwiek kupić, więc tych rzeczy dość długo szukałam, długo się nad nimi zastanawiałam, ale w końcu je mam. I będą to głównie rzeczy z H M u, z Zary, będzie coś z Primarka i jedna rzecz z Reserved. Na koniec Wam też pokażę kilka rzeczy z kosmetyków, które też ostatnio kupiłam bądź dostałam. Jeszcze powiem o jednej rzeczy. Yy, na pewno usłyszycie słowo sweter w tym filmiku. Ja wiem, jaka jest wersja poprawna, wiem, że mówi się sweter, natomiast ja mam jakoś, słuchajcie, mi się tutaj gdzieś w głowie zakodowało, że mówi się sweter i ja tak często mówię. Ale wiem, jaka jest wersja poprawna, także od razu Wam to mówię. Yy, I co jeszcze? I to w zasadzie wszystko. Chyba zacznę Wam już pokazywać. Dzisiaj tak mówię trochę inaczej, bo stoję, przeważnie siedziałam i do Was mówiłam. Ale wiecie co, tak chyba będzie mi wygodniej po prostu te rzeczy pokazywać. I co? Zacznę może od Primarka. W Primarku kupiłam dwie rzeczy, w zasadzie moja koleżanka mi kupiła i przywiozła. Pierwszą rzeczą jest szal, który na pewno widziałyście już na Instagramie. To jest taki szal szaro-czarny, z jednej strony jest w kratkę właśnie, a drugi, z drugiej strony czarny. To jest mega gruby szal, który wydaje się, że jest ogromny, bo trochę przypomina koc, ale wiecie co? On wcale nie jest długi. E, prosiłam Kamilę, żeby wybrała mi najdłuższy z możliwych, jaki tam jest. I mówiła, że on jest najdłuższy. I powiem Wam, że trochę szkoda, że te szaliki jeszcze z pół metra dłuższe nie są. Ja Wam zaraz coś pokażę. Ja jak go sobie tak zawijam wokół szyi, to zobaczcie. On moim zdaniem powinien, bo ja go nawet tutaj dobrze nie mogę związać, tym bardziej, że ja teraz go założyłam na gołą szyję. Jak założycie sobie go na kurtkę na przykład, to z automatu on się jeszcze bardziej, tak wiecie, rozszerza i tutaj ledwo mogę te dwa końce ze sobą złapać i powiem Wam, że to nie jest zbyt fajne, ponieważ cały czas ta jedna strona mi tak ucieka i ja kiedyś po prostu ten szalik chyba zgubię. Natomiast on jest bardzo ciepły, bardzo milutki i, i elektryzuje się. Niestety już go prałam, płukałam, ale dalej się elektryzuje. No ale co, nie ma dłuższych, to będę nosiła ten, aczkolwiek fajnie jakby był jeszcze trochę, bo mówię, to jest trochę niewygodne w noszeniu, bo nawet nie można tego szalika jakoś związać, więc, e, więc no to tyle. Szalik kosztował siedem funtów, więc uważam, że to wcale nie jest dużo, bo takie szale w Polsce kosztują dużo więcej. Mam też taką torbę lnianą. Tą torbę, y, Kamilka mi kupiła na moją prośbę, ponieważ ja już mam jedną taką, ja noszę w niej śniadanie do pracy i ogólnie jak robię jakieś zakupy, na przykład w Biedrze, takie większe, to ona jest tak, słuchajcie, mocna i bardzo się wygodnie ją nosi na ramieniu, więc, y, tamta już jest taka, wiecie, no po prostu jest beżowa, no to zrobiła się po roku już brzydka. I kupiłam sobie kolejną, znaczy Kamilka mi kupiła w takie kaktusy. I te torby są mega tanie, zobaczcie, ja mam wszystko w ogóle jeszcze z metkami, bo czekałam, aby nagrać haul. Jeden funt, także słuchajcie, pięć złotych. E, wszystko mam praktycznie z metkami tutaj, jeśli chodzi o ubrania, ponieważ czekałam, żeby nagrać Wam najpierw ten haul, a dopiero wtedy to nosić. Bo jak coś już zacznę nosić, to potem pewnie bym o tym zapomniała.
Kolejna rzecz jest Reserved i to jest czapka. Zwykła taka czarna czapka, która nie jest aż taka gruba. Teoretycznie mogłabym już teraz ją nosić, ale jakoś tak, wiecie, czekam na mrozy, ponieważ yy, tak samo z kurtkami zimowymi jest u mnie, że staram się, wiecie co, póki ta temperatura jest jeszcze w granicach zera, staram się nie ubierać jakoś tak mega grubo, ponieważ yy, mi jest potem po prostu zimno. Jak zrobi się minus dziesięć, to nawet jak założę grubą kurtkę, to będzie mi zimno. A tak, słuchajcie, jest ok. Staram się jakoś tak, wiecie, w miarę dopasowywać ten strój oczywiście do temperatury, ale mówię, że takiej typowej zimowej kurtki nie nosiłam, czapki też nie. Ja miałam taką w ogóle czapkę, słuchajcie, szarą, nie wiem, czy pamiętacie, na pewno wam pokazywałam w zeszłym roku, kupowałam w H M-ie, ale wiecie co, ona była trochę z innego materiału i niestety zmechaciła się tu z przodu. I tak dziwnie to wygląda, bo jak się na nią patrzę, to jest ok, ale jak ją założę, to widzę tutaj z przodu taki właśnie, że ten materiał jest taki dziwny. Nie wiem, od czego ona mogła się zmechacić, bo przecież się tutaj nie dotyka tej czapki z przodu. Natomiast no wygląda tak sobie i stwierdziłam, że kupię sobie nową. I właśnie wzięłam taką, zobaczcie, prążkowaną, <clears throat> przepraszam, w H M-ie, w H M-ie w Reserved i kosztowała dziewiętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć, więc nie była wcale droga. I teraz przechodzimy, słuchajcie, do H M-u i może wezmę wieszak i pokażę Wam pierwszą rzecz na wieszaku, bo ona chyba tak będzie po prostu lepiej wyglądała. I to jest koszula. Ja strasznie chciałam koszulę czerwoną w kratę. Oczywiście również zainspirowała mnie tu Kamilka, która w takiej przyszła do mnie. Zobaczcie, to jest taka ala flanelowa, ale nie taka gruba, ona jest dość cienka. Koszula z H M-u. Oczywiście ja mam ją niezapiętą. Jeśli chodzi o długość, to jest taka do, w sumie zakrywająca tyłek, więc całkiem spoko, bo jest też, są też takie krótsze w H M-ie i one są chyba trochę z innego materiału. Natomiast ta jest taka akurat, rękaw ma dość krótki, tym bardziej, że ja wzięłam, słuchajcie, rozmiar, nie wiem, czy tu będzie widać, yy, rozmiar czterdzieści, a to dlatego, ja weszłam, słuchajcie, w trzydzieści osiem spokojnie, ale wiecie co, ja potem jak ruszam rękami, to mam wrażenie, że te guziki mi się tutaj tak, wiecie, rozszerzają i głupio to wygląda, więc stwierdziłam, że wezmę sobie tą czterdziestkę i właśnie mimo tego, że to jest czterdziestka, to niestety ten rękaw jest bardzo krótki. Nie mogę go nosić tak, zobaczcie, tak normalnie, bo on mi sięga tak dotąd, tak dziwnie, tak ni w pięć, ni w dziesięć, więc ja go po prostu podwijam, ale ja w każdej koszuli podwijam, więc to nie jest żaden problem. E, metki wiszą, więc jeszcze nie nosiłam i to jest, słuchajcie, sto procent bawełny. Nie wiem, czy to jest ta seria, tak, Conscious. I zobaczcie, tutaj jest, pokażę Wam, cena pięćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt, więc spoko cena, a wydaje się, że ta koszula będzie fajna. No zobaczymy, jeszcze jej nie nosiłam i pewnie jutro ją założę do pracy. Kolejną rzeczą z H M u jest sweter, w zasadzie golf, który teraz już jest w H M ie stacjonarnie. Wcześniej jak ja go kupowałam, bo ja go kupowałam naprawdę, słuchajcie, już dawno, jakoś chyba na początku września. On był tylko dostępny w, w sklepach online i on ma taki tutaj szeroki golf u góry, który tak naprawdę tak sobie tu wisi, jak go założycie.
Ja nie do końca byłam przekonana, ponieważ pomyślałam sobie, jeden rękaw taki, drugi rękaw taki, jak to będzie wyglądało. A słuchajcie, <laughs> wygląda naprawdę fajnie. Co prawda to, to zwierzę z przodu, to coś dziwnego, niekoniecznie mi się podoba, ale wiecie co, jak to się założy, to tego nie widać, po prostu. Bardzo, słuchajcie, ten kolor mi się podoba. W ogóle to zestawienie tego beżu właśnie z tym ciemniejszym tutaj brązowym, naprawdę to ekstra wygląda. Sweter golf ma w, w składzie, już Wam mówię, mm, akryl, poliamid, wełna osiem procent i elastan, więc skład jest całkiem dobry. Sweter jest bardzo miły w dotyku, mięciutki naprawdę i mega, mega ciepły, bo słuchajcie, jak ja go nawet na chwilę założę, to czuję, że po prostu, słuchajcie, on tak grzeje, jakbyście jakiś koc miały na sobie, naprawdę. I ja mam w rozmiarze M, oczywiście metkę mam również, zobaczcie, rozmiar M. Ja go kupowałam online i z-, ja, ja mam taką zasadę akurat w H and M, że nie kupuję rozmiarów mniejszych niż, e, niż M. Zawsze biorę, no, mniejszych niż M. Czasami zdarza mi się coś kupić w rozmiarze S, ale to wtedy, kiedy ja to przymierzę w sklepie i wiem, że będzie dobre. Natomiast generalnie kupuję M-ki, czasami nawet L-ki. I wiedząc, że to jest sweter oversize, zobaczcie, jaki on jest ogromny, postanowiłam i tak wziąć M-kę, ponieważ chciałam taki wielki, gruby sweter, który będzie miał takie za długie rękawy. I właśnie on taki jest, rękawy mi sięgają, słuchajcie, dotąd, naprawdę, on jest taki wielki, jak dla jakiegoś chłopa, zobaczcie. No ale nic, będę go takiego nosiła, mogłam go sobie wymienić, nie chciałam. I tu nie ma ceny, ale on kosztuje normalnie w sklepie siedemdziesiąt dziewięć złotych, ja za niego dałam siedemdziesiąt w sklepie internetowym, ponieważ była wtedy jakaś promocja i było minus dziesięć bądź piętnaście procent. I kolejny sweter z H and M-u to jest taki, zobaczcie, grafitowy, ciemny grafit, długi, długi sweter, który ma po bokach tutaj, e, spore rozcięcia, sięgające tak, no brzucha Wam nie widać, ale tak do szlufki mniej więcej. E, tak więc fajnie to wygląda, jak on się tak rozszerza. I jeśli chodzi o ten sweter, to zaraz Wam powiem, on ma w składzie, e, akryl, poliamid, osiem procent wełna i dwa procent elastan, czyli tak samo jak tamten. E, też jest mięciutki, aczkolwiek chyba nie aż tak bardzo. No ten, ten beżowy jest taki jakby, taki jak kocyk taki miękki, taki wiecie, milutki. Ten troszeczkę już taki czuć, że jest sztywniejszy, natomiast to nie jest jakiś, wiecie, nie jest taki sztywny jak te niektóre swetry, dlatego go wzięłam, poczekajcie. I rękaw ma długi, tak długi, że aż sobie go nawet podwinęłam tutaj. Oczywiście jeszcze go też nie miałam ubranego. Zobaczcie, tak to wygląda. Mniej więcej sięga mi do połowy uda, więc jest naprawdę fajny. I ja wzięłam w rozmiarze, mimo tego, że to też jest duży, zobaczcie, swetr. Ja wzięłam w rozmiarze M.
I on kosztował sto... Poczekajcie, go zdziwiłam, te metki się pokazuje. I on kosztował sto dwadzieścia dziewięć dziewięćdziesiąt. Dlaczego wzięłam M-kę? S-ka była oczywiście również dobra, tylko wiecie co? S-ka z tyłu tutaj mi odstawała. Z racji tego, że on jest, e, rozcięty po bokach, niestety ten tył brzydko leżał i wolałam wziąć sobie większy rozmiar, tym bardziej, że ja też nie do końca wiem, jak te swetry z dodatkiem wełny będą się miały po praniu, więc wolałam wziąć rozmiary większe, w razie gdyby miało mi się coś skurczyć, to żeby po prostu nie było za małe. sto dwadzieścia dziewięć złotych na sweter z dodatkiem wełny nie jest dużo, ponieważ, e, w Zarze za tyle znajdziecie sweter bez, bez dodatku wełny, po prostu sam akryl, tak więc to nie jest źle. H and M ma bardzo dobrą ofertę, jeśli chodzi o swetry, więc jeżeli szukacie to jakiegoś fajnego, ciepłego swetra, to zajrzyjcie sobie. I teraz co? Przyszedł czas na Zarę w zasadzie, to już będzie wszystko. Mam cztery rzeczy z Zary. Pierwsza rzecz to jest bluzka, ona oczywiście nie musiała mieć dodatku wełny, bo to nie jest sweter. To jest taka bluzka, która strasznie mi się spodobała. Słuchajcie, ja w ogóle uwielbiam ostatnio te takie wszystkie dodatki falbankowe, koronkowe i tak dalej. I strasznie mi się ta bluzka spodobała, bo to jest taki styl na pół elegancki, na pół, e, sportowy. To jest taki bardzo miły materiał. Ta bluzka była w dwóch odcieniach, właśnie w takim beżowym i drugi odcień to był taki grafit. Coś takiego jak ten sweter, który Wam przed chwilą pokazywałam. I przy rękawach właśnie ma taką piękną, taką podróżową delikatnie, słuchajcie, tą koronkę, ponieważ on też nie jest taki czysto beżowy, on też ma taki poświatę taką różową i wygląda przepięknie. Słuchajcie, tak mi się ta bluzka podoba. Jest rewelacyjna. Chciałam wziąć jeszcze tą grafitową, ale wiecie co? To jest rozmiar S. Jak przymierzyłam S-kę z tej grafitowej, to ona miała za krótkie rękawy, a M-ka już była za szeroka. Słuchajcie, te rozmiary są tak różne, mimo tego, że to jest ta sama bluzka. Ta leży idealnie, ta druga była po prostu do kitu. Więc wzięłam sobie rozmiar S i cena osiemdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt. One jeszcze są w Zarze i tak jak mówię, no rozmiar S też nie jest mały, zobaczcie. Ale dla mnie jest idealny po prostu. Nie jest za krótka, ma bardzo długi ten rękaw i przepięknie wygląda. Kolejna bluzka z Zary. Coś ostatnio na tą Zarę tak miałam, jakiś taki, słuchajcie, chodziłam i Zara była jedynym sklepem, gdzie mogłam coś kupić, no i oczywiście ten H and M, bo w innych sklepach totalnie, słuchajcie, nic nie mogłam dla siebie wybrać. I to jest z kolei też taka z bardzo milutkiego materiału, to jest, to jest taki bardzo modny teraz materiał, który jest w wielu sklepach dostępny. Nawet w Sinsayu widziałam bluzki z tego materiału. Zobaczcie, taki bardzo miły. To jest niby jakiś, no sam powiem, co to jest. To jest pewnie coś sztucznego, ale jest tak miłe. No zobaczymy. Wiskoza, poliester i elastan, więc no nic odkrywczego. Natomiast materiał jest świetny, taki po prostu, taki pluszowy. I to jest niby zwykła bluzka, taka prosta. Natomiast ma takie, zobaczcie, ala lata osiemdziesiąte rękawy, które strasznie mi się spodobały. Naprawdę ekstra ona wygląda. I ona jest dostępna też w dwóch kolorach, w takim i w grafitowym.
Ja wzięłam sobie tą jaśniejszą, bo jakoś tak ostatnio mi się chce takiego jaśniejszego czegoś przy twarzy. I co? Roz-, dostępna jest w dwóch rozmiarach, tak jak większość teraz ubrań w Zarze tego typu. Jest S i M i ja wzięłam sobie oczywiście M-kę. I ona kosztowała, zobaczcie, siedemdziesiąt dziewięć złotych. I to jest jakaś nowość i wcześniej nie było, dopiero ostatnio ją w sklepie właśnie zobaczyłam. I postanowiłam od razu kupić, żeby nie było potem cyrku z szukaniem jakichś lumpów w Zarze, bo tak czasami jest, że oni coś rzucą, a potem tego nie ma przez długi, długi czas. I kolejną rzeczą są spodnie. Zachciało mi się szarych spodni. Oglądam tego Instagrama i strasznie mi się, słuchajcie, podoba, jak dziewczyny noszą szare swetry i do tego szare spodnie. Ja takich typowych szarych nie ma, nie mam. Mam czarne, mam grafitowe i właśnie potem mam już niebieskie, więc brakowało mi takiego koloru spodni. I wzięłam sobie zupełnie z takiej nowej serii, której nigdy nie miałam, bo ja kupuję tą taką zawsze serię za sto trzydzieści chyba, czy sto dziewiętnaście, czy sto, jakoś tak, sto trzydzieści dziewięć bądź, bądź sto dziewiętnaście złotych. I to jest ta seria Zara Denim Dept ze średnim stanem i przeważnie te kupuję, a dzisiaj, znaczy dzisiaj, ostatnio postanowiłam kupić coś zupełnie innego. I szczerze mówiąc wzięłam trochę przez przypadek te spodnie, ponieważ robiłam zamówienie online i brakowało mi właśnie kwoty jakiejś tam, żeby mieć przesyłkę darmową. I wzięłam sobie te spodnie i słuchajcie, okazały się strzałem w dziesiątkę. Ja ich nigdy nie widziałam w sklepie. I zobaczcie, tak one wyglądają. To są oczywiście bardzo rozciągliwe spodnie. Może nie będę wam się już tak... O, ja mam je podwinięte, ponieważ um, one są bardzo długie. Ja mam metr siedemdziesiąt pięć i one są jeszcze dla mnie takie, wiecie, no takie za kostkę zakrywające. Ja takich spodni nie lubię, więc ja sobie je podwinęłam. One są bardzo takie, wiecie co, rozciągliwe, ale to jest taki wygodny materiał. One są wręcz jak dresy. To nie są takie jak niektóre takie, wiecie, obciskające mocno nogę i w których jest bardzo niewygodnie. W tych jest mega wygodnie. One są jak spodnie od dresu. Zobaczcie, z tyłu tak wyglądają. Rozmiar trzydzieści osiem, który wygląda naprawdę na rozmiar mini trzydzieści osiem, ale uwierzcie mi, że on się bardzo rozciąga i naprawdę bardzo dobrze wygląda na, mm, na, na tyłku po prostu. I to jest taka seria, ja wam tutaj pokażę. Super Skinny, rozmiar trzydzieści osiem i Strafa Look i kosztowały dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. One na stronie troszeczkę inaczej wyglądały. Muszę Wam powiedzieć, że spodziewałam się, że przyjdą bardziej szare, bo już jedne takie kupiłam w Zarze i niestety jak przywiozłam do domu, okazało się, że są bardzo podobne do moich innych spodni z Zary. Niestety w sklepie było takie światło, że wyglądały na dużo jaśniejsze, ale okazało się, że nie, że są prawie takie same, więc je oddałam. I kupiłam sobie te i jestem naprawdę bardzo zadowolona. Spodnie są ekstra, one są takie przecierane miejscami z tyłu, zobaczcie na przykład tutaj pod kolanami. I fajnie to wygląda, bardzo fajne spodnie i cena uważam, że również bardzo przystępna. Ja lubię spodnie z Zary, więc mam nadzieję, że te również będą się dobrze s-, sprawdzały.
I na koniec, jeśli chodzi o ubrania, sweter, wokół którego było strasznie dużo zamieszania. Ja Wam mówiłam, że ja dostaję te swetry i ciągle je oddaję. Problem był w tym, że ja, słuchajcie, kupiłam sobie, znaczy przymierzałam jakieś tam sk-, y, ubrania w Zarze kiedyś tam i wzięłam do przymierzalni M-kę. I ta M-ka strasznie mi tu odstawała i potem jak przyjechałam do domu, tak sobie pomyślałam, a wejdę sobie do sklepu internetowego i kupię sobie S-kę. Słuchajcie, okazało się, że tych swetrów nie ma. Po prostu co jakiś czas, jak odświeżałam sobie stronę, bo ja naprawdę, słuchajcie, siedziałam i w pracy miałam włączoną Zarę i co jakiś czas sobie, wiecie, odświeżałam stronę. I one się pojawiały i wtedy je kupowałam po dwie sztuki. Wyobraźcie sobie, że pierwszy sweter dostałam z taką skazą tutaj czarną, też wam chyba o tym mówiłam. Ja niestety jestem strasznie wyczulona na tego typu rzeczy i wiem, że takie rzeczy potem nie będę nosić. E, sweter nie kosztuje dużo, bo sto dziewiętnaście złotych, więc to jest taka jeszcze cena pół biedy, bo no, są droższe. Natomiast stwierdziłam, że nie chcę takiego swetra. Drugi miał tutaj jakieś dziwne zaciągnięcia i też mnie to tak denerwowało, że po prostu mówię, nie no, nie chcę takiego. Zamówiłam kolejne, słuchajcie, trzy i znowu przyszła M-ka, bo wzięłam jedną M-kę, bo stwierdziłam, że czemu nie. Natomiast ta M-ka, wiecie co, tam jest jeden rozmiar drugiemu nierówny, więc mimo wszystko chyba najlepiej takie rzeczy mierzyć w sklepie. O ile spodnie jestem w stanie kupić sobie bez mierzenia, tak niestety, e, ze swetrami i z bluzkami jest różnie. I znowu ta M-ka przyszła dziwna, tu mi z tyłu odstawała. Z kolei rękawy były dobre, to mi z tyłu odstawała. Jedna M-ka była jakoś tak dziwnie tutaj zrobiona, S K, tutaj była tak dziwnie zrobiona, mówię, kurde, mam nadzieję, że ta ostatnia będzie dobra. I słuchajcie, ostatnia jest dobra. Jestem po prostu w szoku, że po takich perypetiach naprawdę udało mi się ten sweter kupić. Wygląda on tak. Z tyłu jest, jak widzicie, troszeczkę dłuższy. E, z przodu jest krótszy, z tyłu jest dłuższy. I tak naprawdę, e, oto było tyle zamieszania, o taki zwykły sweter. Rękawy sobie oczywiście podwinęłam, natomiast to jest S K, więc te rękawy są takie, wiecie, akurat, nie muszę ich podwijać, one są takie dotąd, ale jakoś tak sobie podwinęłam, żeby tak lepiej wyglądało. I to jest sweter, o którym było tyle zamieszania. Ja mam go w rozmiarze teraz S. Jeśli chodzi o skład materiałowy, to on ma, poczekajcie, zaraz wam powiem, e, tylko znajdę. On ma, hmm, o tutaj, akryl, nylon, wełna dziewięć procent i elastan, więc skład jest bardzo dobry, jak za sto dziewiętnaście złotych. Sweter jest przemiły, słuchajcie, jest taki milutki i właśnie wy-, tak sobie wymyśliłam, że jak widzicie, większość rzeczy jest dzisiaj takich stonowanych tradycyjnie i na przykład do takich spodni pomyślałam sobie, że ekstra i do tego beżowe botki, tak sobie wymyśliłam.
I tak, no sweter jest naprawdę fajny. On jest, słuchajcie, duży jak na eskę, zobaczcie, również, więc spokojnie, jeżeli macie ochotę kupić tego typu sweter, to spokojnie eskę bierzcie, bo ja nie wiem, czy jest mniejszy, chyba nie ma, jest S, L i M, zobaczcie, jaki on jest szeroki. Ale jest naprawdę milusi i myślę, że fajnie się będzie go nosiło, tak więc oto było tyle zamieszania, na szczęście mam go już i mam spokój z tym swetrem, ale patrzcie uważnie, bo one naprawdę mają skazy różne te swetry i to jest może nie tyle skaza, co po prostu mm, zrobione jest tak na, wiecie, na odwal się są te swetry i trzeba patrzeć, trzeba patrzeć, bo możecie kupić po prostu bubla. Chyba że wam to nie przeszkadza, bo wiem, że takie są też osoby, które nie zwracają uwagi na takie szczegóły, więc, więc spoko. Dobra, i tyle jeśli chodzi o lumpy. Teraz wam pokażę tak na szybko dwie odżywki do włosów, które akurat dostałam, znaczy to wszystko jest w sumie dostałam z tych rzeczy, nic sobie nie kupiłam. I dobra, pierwszą rzeczą jest odżywka z Elseve. Tradycyjnie rzeczy dostałam od kogoś, kto nie chciał już ich używać. I tak, odżywka z Elseve, już ją próbowałam, jest bardzo fajna, nie obciąża włosów. Tutaj jest napisane włosy zniszczone, ale z racji tego, że to są same silikony, to ja się nie będę wypowiadała. Po prostu pięknie pachnie, włosy są wygładzone, przynajmniej do kolejnego mycia. I, i tyle, nie wiem ile kosztuje, coś koło dziesięć złotych. I druga odżywka to jest e, Organic Shop. Wiecie co, u nas otworzyli taki sklep już jakiś czas temu w zasadzie z zdrową żywnością, w sensie tam tej żywności aż tak dużo nie ma, ale są jakieś herbaty, przyprawy i tak dalej. Ja tam sobie kupiłam moją ekologiczną melisę właśnie. <laughs> Ekologiczną melisę z ekologicznych upraw i właśnie tam też była taka odżywka z takiej firmy. Ja nie wiem za bardzo co to jest, natomiast czy to jest jakaś znana firma czy nie, bo ja wiecie, że ja się na tych firmach nie znam. Natomiast jest to marokańska księżniczka, rewitalizująca odżywka do włosów z organiczną oliwą z oliwek i organicznymi i organicznym ekstraktem z kwiatów pomarańczy. Zobaczcie, jaką ma piękną nazwę, a kosztowała sześć złotych. Jestem ciekawa, tu jest napisane, że jest w dziewięćdziesięciu dziewięciu procentach naturalna, nie ma silikonów, parabenów, więc generalnie coś, co ja lubię i ciekawe, czy to nie będzie jakiś zamiennik moich odżywek z Isany i szamponów, ponieważ wiem, że mają też od-, szampony z tej serii. Jestem ciekawa, jeszcze nie próbowałam, jak spróbuję, to Wam powiem, czy jest fajna, czy nie. Pachnie tak dziwnie, wąchałam ostatnio, to jest taki e, zapach taki naturalny, wiecie co, ja lubię te zapachy, trochę taką alterrę mi przypomina, więc no zobaczymy, jak będą te dwie rzeczy się sprawdzały. I mam jeszcze, Wam pokażę trzy takie drobne rzeczy. Jedną to jest, słuchajcie, taki zwykły krem do stóp z Joanny. Pokazuję Wam go dlatego, że ja Wam ostatnio w ulubieńcach pokazywałam krem z Ziai, który kosztuje około czternaście złotych i on ma tam e, dziesięć procent mocznika. On jest co prawda do rąk, ale ja go też stosuję do stóp i wiecie co? Ten też ma mocznik, nie wiem ile, ale ten krem kosztuje, na pewno nie ma dziesięć procent, wydaje mi się, że to jakiś jest, wiecie, dodatek mocznika tylko.
Ten krem kosztuje w zwykłych jakichś tam sklepach takich normalnych, kosmetycznych, kosztuje około chyba pięć złotych, o ile dobrze pamiętam. I wiecie co? On działa dokładnie tak samo, więc to jest taki zamiennik, który nawet ładniej pachnie i nie jest taką wazeliną, to jest typowy krem. Zobaczcie, jeszcze Wam tak z bliska pokażę. Więc jeżeli macie ochotę, macie dostęp, zobaczycie gdzieś ten krem, to sobie weźcie, jest naprawdę fajny. Kolejną rzeczą jest z tej firmy z Lidla takie mydło peelingujące z ziarnami maku. Jeszcze go nie stosowałam, więc zobaczymy. Nawet nie wiem w sumie, co mam nim myć. Słuchajcie, muszę poczytać, bo inspirowane naturą. Zobaczcie, jaka ładna nazwa. Nie wiem, czy będę myła nim twarz, bo ja rano zawsze mydłem myję szarym, więc mydło szare już mam nowe kupione. Natomiast nie wiem, zobaczymy, może to otworzę. I jeszcze jedna rzecz, która, e, którą dostałam, to jest kredka z Golden Rose w przepięknym kolorze. Myślę, że nada się idealnie też do brwi i do robienia kresek. To jest taki ładny, zimny odcień brązu. Jaki to jest numer? Kurczę, wiecie co? Nie wiem, jaki to ma numer. trzysta sześć? Chyba trzysta... O, dobra, nie zobaczycie. Chyba trzysta sześć, ale zobaczcie, to jest taki ładny odcień brązu, taki zimny. I myślę, że będzie idealny i do brwi, i do robienia kresek. Ta kredka nie wiem ile kosztowała, nie pamiętam, bo ja ją dostałam, ale ja kiedyś kupowałam te kredki. U nas jest taki sklep tutaj kosmetyczny i właśnie oni mają Golden Rose i słuchajcie, oni mają czasami te rzeczy z Golden Rose tańsze niż na stoisku Golden Rose, więc e, no, tak, tak jakoś dziwnie jest, ale czasami właśnie ci, tak jak w sklepie Ziai, macie, słuchajcie, te kosmetyki droższe niż na przykład w Super-Pharm czy gdzieś tam indziej, więc, yy, więc no, u mnie to ko-, koło chyba ośmiu, siedmiu złotych kosztuje ta kredka, może mniej nawet, słuchajcie, no nie wiem, jak się dowiem, to Wam napiszę na dole. I to tyle. Mam nadzieję, że ten film Wam się podobał. Jeśli tak, to dajcie koniecznie kciuki w górę i zapraszam na kolejne filmiki. Do zobaczenia, pa!